Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm by my chicken like it's a two piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two seat.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Cześć, cześć, siemanko, z tej strony WaYkiee. Dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Stars. Będziemy wbijać rangi do niektórych postaci. Ze mną dzisiaj gra mój brat Hubert.
Siema.
Dobra, to co, lecimy. On gra Binką, ja gram, ja nie gram Jessie. Ja wbijam kogoś innego. Jessie już wbiłem se. Seba wbije Broka, Brok, Brok. Lecimy Brokiem. Co wbijemy? Dawaj duo.
Nie, dajesz.
Duosko, duoska, dawaj duoska.
A nie, a nie to? Ja mam wyzwanie na zbiorę.
Nie, ale ja mam duoska, dawaj duoska. Lepiej się gra w Broka. Brokiem się lepiej gra w tym. A co ja zrobiłem? Czekaj, chcę zobaczyć jeszcze wyzwania. Już mamy tyle do wbijania.
Ja mam wyzwań Daryla.
Ja mam tylko do y, tego.
Ja mam tyle tylko.
No to, to ten, ja mam tylko do Tika i na duo. Muszę dojść. Dobra, dawaj, lecimy.
Ja mam tylko dwa.
Lecimy.
I później będziemy grać w biole, nie?
No, może. Dzisiaj też odcineczek wpadł z farminga i poradniczek, jak zrobić y, bardzo fajną miniatureczkę na telefonie.
To oglądajcie.
Bro, ten, a ja go miał. Ten gość, nie wiem jak go się nazywa.
Jack.
Nie Jake, ten gościu jego.
Jack Service.
Dobra, Pamka z dołu. Pamka, pamka, pamka. Leży, leży, leży.
Piper, El Primo, Rico.
O nie, jak ona się odrodziła, jak ją trafiłem.
Kto?
Pamkę. Uciekaj, bo ona jest, bo oni są razem. Uciekaj, uciekaj. Masz szczęście, że ten. Dawaj po tą skrzynkę. Uciekaj. Chcę sobie to wbić, dawaj ją teraz.
Ona jest sama.
No, bo się zdaje chłop.
Wieżyczka go zabija.
Dobra, to ma Ameryka.
Nie, chodźmy, chodźmy, uciekamy. Poko, poko, o nie.
Nie, no zadałem Adrika. Dobra, uciekaj, uciekaj, nie możemy przegrać.
Nie, Pipera.
Chowaj się.
Jakoś...
Chłopie, nie ryzykuj tak, chłopie, jak chcesz sobie wbić to, a nie stracić.
Ja muszę jakoś... Może poko dojdzie. Nie.
Nie mlaskaj, że tym cukierkiem.
On leży. El Primo, dawaj go, bijaj go z daleka. Nie może do ciebie podejść. Jak podejdzie, to ma zero. No, ma zero. cztery, trzy, dwa, jeden. Nie mogłeś tam do góry uciec?
Nie dało się, ale...
No jak się nie dało? Hubert!
Włączyłeś to?
Cicho bądź już. Graj, a nie.
Włączone to jest.
To włączone jest. Chłopie.
Nagrywanie jest.
Co? Przecież nagrywa się. Jezus, cicho, że bądź. Dobra, lecimy. Sorry widzowie, że tak się wkurzam, ale mnie wkurza. Popisuje się, ale nie umie grać. Być może przyszedł tutaj.
Idę.
Łaskawie. Serio?
Poko mnie pokona jak coś.
Jeszcze pokój, Jezus Maria.
On ma na trzy hity. Albo na dwa i...
Dobra, czekaj. Widzicie, ja nie gram tak jak ty, że i od razu na typów.
Ja mogę stać w miejscu. Dojeżdżaj się ją. Misiek się pokona. Uciekaj byś od tego miśka, wiesz? Nie dojeżdżaj się ją.
Chłopie.
Czy ma na hita, wiedziałem.
Dobra, cicho, chociaż ten, drugie miejsce mam nie tak wcześniej.
Wcześniej było coś pewnie.
Na pewno. Cały odcinek będziemy wbijać do Broka. Tak nie.
Dlaczego?
Nie wiem. To tak długo trwa masakra. Tu mam typów, pomógłbyś. Oni mają loła.
Ja
Jezus, Hubert, grajżeż, a nie. O, chłopaki, oni mają loła. Jezus, nie mogę się chować za murek. Ja no, wolałbym już grać sami z nim. Po co ja z tobą grałem? Nie wiem.
Bo ja rozwalam skrzynki, a ten idzie sobie na solo, wiesz? To jest parę hitów żadnych.
Nita, Nita, Nita.
No, patrzy się na mnie.
Dobra, jeszcze weź parę i ja tu rozwalę też.
Patrzy się na mnie, a później dedasz. Gadasz, że ja nie umiem grać.
Dobra, skończmy ten temat.
Jestem.
Jessica? Leży, nice.
Mam ulta.
Ja też nie.
Chodź tu.
Czekaj. O nie, dead, dead.
Dobra.
Nie, leżą. Myślałem, że dead będzie.
To bliskie serce.
Wielkie starcie.
Ja idę tam, a ty w górę.
Oni są tu z boku gdzieś. Kampią, boją się.
Tu są?
Tu mam szele. Co ty są? To jest ta Jessica, co zabiliśmy ją. Ona jest szelą. Jessie leży, tylko ta szela.
Poradzisz sobie?
No, poradzę sobie. No już leży. Nice.
Nice.
Najsik, najsik, najsik. Dobra, dwunasta ranga.
Ja mam, ja mam ósmą. Dopiero.
Kim ty grasz, Jessie?
No, no, do dziesiątej będę nabijał.
Ja do piętnastej.
<clears throat> Ja do dziesiątej i będę grał innym skinem.
Mhm.
Masz tam typów? To zabili, o, on. Leon zabił.
Dawaj, rozwalę te skrzynki.
Leon zabił. Tu mam.
Kogo?
Tu jest ten. Ten zatruwancy z Rico.
Nie mam tu Daryla, dojeżdża nas.
O nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekniesz, uciekniesz.
Ha, tego on też zginął. Ale on ma typa, jakbyś też żył, to było fajnie. Dobra. Koniec na razie. dwadzieścia sześć meczy, to dobra jest wbite. Co teraz biliśmy? Xboxik. Duży wynik. Mamy jedenaście.
A, mo a mogę teraz zagra zagramy w to.
No spoko. Teraz muszę wbić coś na to. Dawaj, że Jessie gra, ja Borkiem.
No, jeszcze muszę bić. Jeszcze
Wbijamy na razie, jak dopiero skończymy, to dopiero zmieniasz skina.
do dziesiątej. Jak wbiję wyzwanie, to dopiero. Wyzwanie nieduże. Mam Nitę chociaż.
To kto jeszcze Jackie gra? Ach, Demonity, masakra. Masakra.
Zabiłem Nitę. Ja mam low, ja mam low. Wieżyczka trafi.
Hmm, wieżyczka mnie zabiła.
Idą, idą.
Kto?
Oni.
Czekaj, muszę się...
Wieżyczka mojej ich zabija.
Gdzie jest twoja wieżyczka?
Z, z, zabili ją.
Dawaj tą Penny wieżyczkę. Kurze mnie ta wieżyczka Penny. Pomogę ci z Nitą.
Ja uciekam, ja uciekam.
Ona jest leży. Zrzucę.
Weź to, weź, weź to Bartek, weź to Bartek.
Czekaj, rzucam, rzucam.
Nie, Piper?
Zabijacie?
Nie, ale prawie.
Jak coś do... do...
Mam dwieście tego. O nie, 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 nie. Koleżanki, koledzy.
Jak coś to trzeba Nitę zabić.
Seba coś.
Jak coś to mnie zabili. Uciekaj, uciekaj jak coś.
Mam Piper, bym dostał strzała i bym już dodał.
Masz loa.
Chłopie ma sześćset czternaście A P cały czas.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nita cię jak coś goni.
Trzeba ja się podleczę i idę dopiero.
O! Ochroniamy, ochroniamy cię. Muszę cię...
To idźcie, ja czekam tu.
O, Nita deda! Postaram się.
Ci ciszej gadaj, ciszej. Nie dzieje się tak.
Piper uciekła.
Piper uciekła. Boi się.
Mam Piper. O, zdedam Piper.
Dead, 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 ja dead, ja dead, ja dead.
Siedź tu. Na serio. Co? Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Oni tu przyjdą.
Mamy dead.
Piperę, Piperę. Piperę trzeba.
Ona ucieka. Boi się cały czas.
Jest remis.
No.
Uciekać, uciekać.
Musimy przewagę mieć.
Ja weźmę teraz tego parę hipa. To dodamy. Chcę jakoś to wygrać. Wieżyczkę mam. Ale uciekajmy. Mam drugą.
Ale powinniśmy to wygrać. Nie, przegraliśmy to. Uciekajcie, uciekaj, Hubert. Z nią ja idę się bić.
No nie. Oni wygrają.
Nie, nie możemy dać się. Oni nas zabili, to my też im damy radę.
Ja wezmę to.
Na serio, Hubert?
Ja nie zdadałem.
To kto, typ?
Jackie, Jackie. Jackie zdadała.
Jackie. Dawaj tą, chociaż tą, tą Penny, jak on ma.
Jack. Ta, też ją! Też ją!
Koniec rundy.
Hmm.
Przegraliśmy, ja pierniczę.
Ale jeszcze dziewięć mi dostało. A zaliczyło mi jakoś.
Nie gramy tego. To jest głupie. Wolałbym już napad zagrać albo knockout. Albo duo i koniec.
No tak, dałem.
Knockout? Albo nie, jak knockout, wyjdź, wyjdź. Jezus Maria.
Co chciałeś?
O nie chcę mi się knockouta grać z takim typem. Z Brockiem.
A jakie oni mają? Jeszcze słabsze.
Mm, słabszym na pewno mają.
<laughs> El Primo mają. Mamy lepszego Daryla chociaż. I El Primo już deda. Nita deda pewnie. I Barry deda. Na serio zabił cię?
Bo mnie zaskoczył, miałem mało, mało H P.
I ja wszystkich pokonałem. Ja wiem. Fa, tu puszczę wieżyczkę i idę dają. Pum, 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 pum. Już Nita deda.
A, ja jeden multilink porobiłem wszystkich.
<laughs> Prawda.
Dobra, nice, dawaj gotowość od razu.
No i, no i tacy słabi jesteśmy.
Dawaj gotowość.
I mają jeszcze słabsi. Jak będą mieć jeszcze dobrze. No widzowie.
Ja siódemkę do podbiera.
Amil.
Chówka na
Amil, uważaj. Nie, tam jest Amil. Amil deda. Ja dedam, ja dedam. To jest Jessie. To jest Nita. Nie, Nita ma miśka. Nie, misiek mam.
Nita leży.
Ja dedam, ja dedam on miśka.
Ja tutaj nity robię.
Przyszli on, to ja to, to strzała jej daję.
Nice.
Dwa strzały. Ha, dalej od kogo zdedał?
Nie wiem.
Hm. Mam Nitę tu. O, oni teraz dedałem. Zabijcie ta Nita. Nita! Nita mnie zaskoczyła w krzakach. Uciekać! Macie loły. A się.
Ja tylko zostałem?
No.
Nice. Jeszcze miśka mamy. Nice, nice, poradzę na pewno.
No bo...
No oddacie i od razu.
No bo Nita mnie zaskoczyła.
Dobra, ciszej się gadaj, nie gadaj, że tak głośno.
Nita to zawsze chodzi. No i dedam już.
Dobra, nice, wygrana będzie.
Myślę.
Tu jest Nita u góry w krzakach. Ona kamper. Typowy kamper. Cześć, rzucę jej tam parę szczadów. O, leży, nice.
Misia wziąłem ją. Tam dziewiąta ranga. Do tej i wychodzimy. Za chwilę będziemy kończyć.
Piperkę mamy.
Będziemy kończyć.
No czekaj. Binka z Max leży też. Za chwilę Binka już leży dawno. Ale Max mnie chyba coś. Max leży. <laughs> Dostał ode mnie. Jeszcze nie zadaję wtedy. Bawi się ja, bawię się Ela, Ola, Ania i Helena.
Na pszczółka zdedała?
Nice.
To za pszczółka.
Max dostał tylko.
Ja staję, ja ty staję, Bartek. Może na nim?
Wszyscy dostało nas. Dawaj jeszcze jedną.
I jeszcze jedną.
Wbiję sobie trzynastą rangę. No, spoko.
Ja bawię się Ela. Sorry widzowie, że tak śpiewam tę piosenkę, ale mi się spodobała od Gubera. Wpadajcie do niego na kanał. Spodobała mi się ta piosenka i sobie tak cały czas ją nucę. O nie, tylko Piper dostał.
A oni gdzie?
Nie da rady z nich.
Nie. Ale wygramy to. Jeszcze nam jeden został.
Bawię się ja, bawię się Ela, Ola, Ania i Helena.
Ja zawsze dodam.
Shelly, jak Shelly zera, to mam łatwo z nimi. Shelly ma tyle H P, nie no, nie wierzę w nią.
Ja w Karla nie wierzę. Karl prawie deda.
Karl, no właśnie Karl da właśnie. Dobra, Karl dostał tylko na raz na trzech.
Ja z Piperą sobie poradzili już.
Ciszej.
Teraz to wygrać. Karl idzie do krzaków.
Czemu na mnie ona atakuje? Czemu mnie?
Un. To zostało. Och. Bradisa? Sześć, jeden do jeden.
Ja tylko z nim dostałem?
No.
Dobra.
A traciłem i ta dwa. No wyszłeś?
Dobra widzowie. To będzie dzisiaj na tyle z tego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem i lajka, żeby być na bieżąco. A my co? Żegnamy się. Elo.
Nara.